Sezon dwa tysiące jedenaście dwanaście. Finał w Planicy, ceremonia wręczenia nagród za końcowe klasyfikacje i reprezentacja Austrii sięgająca po Puchar Narodów. Ósmy raz z rzędu. Austria była w tym czasie istną maszyną do wygrywania zawodów i zdobywania wszelkich trofeów, jakie tylko były do zdobycia po drodze. Ale jak to się stało, że w świecie skoków pojawiła się kadra, która przez wiele lat bezustannie dominowała do tego stopnia, że nie pozwalała się nawet zbliżyć innym nacjom do pierwszego miejsca? Było to miejsce niejako zarezerwowane dla Austriaków. Cofnijmy się na chwilę do sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące. Stanowisko trenera Austriaków opuścił właśnie Mika Kojonkoski, który postanowił rozpocząć pracę ze swoimi rodakami w Finlandii, a Austrię przejął Alois Lipburger. Jednym z jego asystentów został młody Alexander Pointner. W pierwszym sezonie swojej pracy Lipburger doprowadził Austriaków do drugiego miejsca w Pucharze Narodów, a Andreas Widhölzl zajął drugie miejsce w Pucharze Świata. W sezonie dwa tysiące dwa tysiące jeden, dokładnie czwartego lutego, miał miejsce tragiczny wypadek, w wyniku którego austriacki trener zginął na miejscu. Stanowisko szkoleniowca przejął po nim Toni Innauer. Sezon Austriacy zakończyli ponownie na miejscu drugim. Innauer poprowadził Austrię również w kolejnym sezonie, ponownie zajmując drugie miejsce w Pucharze Narodów. Szukając przełomu i wzniesienia Austrii na jeszcze wyższy poziom, zatrudniono Hannu Lepisto, dobrze znanego fińskiego trenera. Warto wspomnieć, że od Lipburgera przez Innauera i aż do Lepisto asystentem wciąż pozostawał Pointner, nabierając doświadczenia i szlifując swoje umiejętności trenerskie w cieniu głównych szkoleniowców. Pierwszy sezon pracy Fina, czyli sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, przyniósł rezultaty. Austria wygrała Puchar Narodów. Sytuacja nie była jednak tak kolorowa, jak mogłoby się wydawać. Mimo zwycięstwa w Pucharze Narodów, Austria zajęła dopiero piąte miejsce w imprezie sezonu, czyli na Mistrzostwach Świata w Val di Fiemme. Żaden Austriak nie sięgnął również po indywidualny medal. W Pucharze Świata na najniższym stopniu podium stanął doświadczony Widhölzl, ale bazowano wciąż na tych samych znanych nazwiskach, jak właśnie wspomniany Widhölzl, Hellwart czy Goldberger. Mieli oni w tym czasie kolejno dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden lat. Z obecnej perspektywy może się wydawać, że to niedużo, ale ponad dwadzieścia lat temu w skokach mieliśmy zupełnie inne czasy i zupełnie inną rzeczywistość odnośnie wieku. Zawodnicy po trzydziestce praktycznie nigdy nie osiągali już sukcesów. Był to wiek, gdy większość kończyła już kariery. Więc bazowanie na skoczku, który jest już po trzydziestce i na dwóch, którzy do tej trzydziestki się zbliżają, nie było optymistyczne w kontekście kolejnych lat. Mimo wygranego Pucharu Narodów, Lepisto nadszarpnął zaufanie Austriaków. Kolejny sezon był jeszcze większym rozczarowaniem. Trzecie miejsce w Pucharze Narodów. Najwyżej sklasyfikowany w Pucharze Świata Hellwart na piątym miejscu. Brak medalu indywidualnego podczas imprezy sezonu, czyli Mistrzostw Świata w lotach w Planicy, a drużynowo medal brązowy, co oczywiście nie było szczytem ambicji dla kadry Austrii.
Po sezonie postanowiono dokonać radykalnej zmiany. Podziękowano doświadczonemu Hannu Lepisto, a w jego miejsce głównym trenerem został wieloletni asystent, debiutujący w roli trenera kadry Alexander Pointner. Pointner postanowił sięgnąć po młodych. Chciał postawić na nowe twarze, zbudować własną kadrę zawodników, których niejako sam będzie w stanie wychować i zbudować ich technikę niemal od podstaw. Jego pierwszy sezon był rewolucją, choć nie dla wszystkich udaną. Höllwarth i Widhölzl dalej skakali pod jego wodzą na miarę ścisłej czołówki. Pointner wprowadził na wyższy poziom dobrze rokującego już w poprzednich sezonach dziewiętnastoletniego Thomasa Morgensterna. Zupełnie inaczej miała się jednak sprawa z dwoma innymi młodymi zawodnikami, których austriacki trener wziął pod swoje skrzydła. dwudziestojednoletni Andreas Kofler i dwudziestotrzyletni Martin Koch zanotowali kryzysowy sezon. Obaj mieli już w poprzednich latach przebłyski swojego talentu, stawali nawet sporadycznie na podium, będąc nastolatkami. Pointner dostrzegł jednak ich potencjał i dalej szlifował obranymi przez siebie metodami, co miało zaowocować w kolejnych latach. W dość podobnej sytuacji znalazł się dwudziestopięcioletni wówczas Wolfgang Loitzl. Mimo że był starszy od wcześniej wymienionych zawodników, Pointner widział, jakie możliwości w nim drzemią. Był to w końcu zawodnik, który pod koniec lat dziewięćdziesiątych potrafił zakręcić się w światowej czołówce i podobnie jak Kofler czy Koch stanąć nawet na podium. Mimo powiedzmy mieszanych wyników wewnątrz kadry, reprezentacja Austrii sięgnęła po Puchar Narodów i zdobyła podwójne złoto na Mistrzostwach Świata w Oberstdorfie, gdzie rozgrywano wyjątkowo dwa konkursy drużynowe na skoczni normalnej i dużej. Był to więc fenomenalny wynikowo sezon, mimo że debiutancki dla Pointnera. Jego druga zima za sterami reprezentacji była jednak ogromnym wyzwaniem, ponieważ był to sezon olimpijski. Poprzednie igrzyska w Salt Lake City Austriacy zakończyli bez jakiegokolwiek medalu, czy to indywidualnego, czy drużynowego. Oczekiwania były więc ogromne. Oczywistym jest, że gdy oczekiwania są ogromne, to ciężko im sprostać. Pointner jednak nie tylko im sprostał, ale wręcz wypełnił je z nawiązką. Dublet Austriaków na dużej skoczni, złoto Morgensterna i srebro powracającego do formy Andreasa Koflera. Między Austriakami była zaledwie jedna dziesiąta punktu różnicy, natomiast trzeciego Larsa Bysztela odsadzili oni o ponad dwadzieścia sześć punktów. Kompletna dominacja. W konkursie drużynowym oczywiście złoty medal. Drużyna w składzie doświadczony Widhölzl, powracający do formy Kofler oraz Martin Koch, a także lider kadry Thomas Morgenstern nie dała szans rywalom. Wielka kadra Pointnera zaczęła się powoli klarować. Słabnący i coraz starszy Widhölzl odchodził już powoli w cień, natomiast wybijać się na coraz wyższe pozycje zaczęła pozostała trójka młodych zawodników. Brakowało jednak czwartego ogniwa. Kogoś, kto mógłby zastąpić w drużynie Widhölzla i dopełnić czteroosobowy skład stanowiący przyszłość tej kadry na lata.
Zaraz po igrzyskach Pointner niespodziewanie powołuje na Puchar Świata w Oslo zaledwie szesnastoletniego Gregora Schlierenzauera. Junior zajmuje w debiucie dwudzieste czwarte miejsce. Powołanie go na te zawody pokazało jasno, że trener widzi w nim ogromny potencjał, który miał się ujawnić w kolejnych latach. Zima dwa tysiące piąta dwa tysiące sześć zakończyła się oczywiście triumfem Austriaków w Pucharze Narodów. W sezonie dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem Schlierenzauer z miejsca staje się skoczkiem światowej czołówki, zostając siedemnastoletnim liderem najsilniejszej kadry na świecie. Do szerokiej czołówki powraca również Wolfgang Loitzl, dla którego jest to dopiero początek świetnej passy kontynuowanej w kolejnych latach. Od tego sezonu skompletowała się tak zwana złota kadra Pointnera. Gregor Schlierenzauer, Thomas Morgenstern, Andreas Kofler, Martin Koch i Wolfgang Loitzl. Ta piątka zawładnęła skokami na kolejnych pięć, a nawet sześć lat. Sezon dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem zakończył się złotym medalem Austrii na Mistrzostwach Świata i Pucharem Narodów. Sezon dwa tysiące siedem osiem zakończył się złotem na Mistrzostwach Świata w lotach dla osiemnastoletniego Schlierenzauera, złotem dla drużyny austriackiej, kryształową kulą dla Morgensterna i Pucharem Narodów. Sezon dwa tysiące osiem dziewięć zakończył się turniejem czterech skoczni dla Loitzla, dubletem na Mistrzostwach Świata, gdzie po złoto sięgnął Loitzl, a po srebro Schlierenzauer. Złotem Mistrzostw Świata w drużynie, kryształową kulą dla Schlierenzauera, który przy okazji pobił rekord wszechczasów w zdobytych punktach Pucharu Świata w sezonie oraz Pucharem Narodów. Sezon dwa tysiące dziewięć dziesięć zakończył się turniejem czterech skoczni dla Koflera, dwoma brązowymi medalami Igrzysk Olimpijskich dla Schlierenzauera, złotem olimpijskim dla drużyny oraz Pucharem Narodów. Sezon dwa tysiące dziesięć jedenaście zakończył się turniejem czterech skoczni dla Morgensterna, prawdopodobnie najbardziej zdominowanymi przez jeden kraj mistrzostwami świata w historii. Na skoczni normalnej dublet Morgenstern i Kofler. Na skoczni dużej dublet Schlierenzauer i Morgenstern oraz dwa złote medale w konkursach drużynowych na obu skoczniach. Do tego kryształowa kula dla Morgensterna i Puchar Narodów. Był to zdecydowanie absolutny szczyt dla Austriaków. Ich dominacja nie przypominała czegokolwiek z przeszłości. Była to sytuacja bez precedensu. Jednak lecimy dalej. Sezon dwa tysiące jedenaście dwanaście zakończył się turniejem czterech skoczni dla Schlierenzauera, brązowym medalem Mistrzostw Świata w lotach dla Martina Kocha, złotym medalem dla drużyny i Pucharem Narodów. Sezon dwa tysiące dwanaście trzynaście zakończył się kolejnym turniejem czterech skoczni dla Schlierenzauera, srebrnym medalem Mistrzostw Świata również dla Schlierenzauera, złotem mistrzowskim w drużynie, kryształową kulą dla Schlierenzauera, jednak tym razem nie zakończył się Pucharem Narodów. Austria po raz pierwszy od ośmiu sezonów nie wygrała klasyfikacji drużynowej. Wygrała ją Norwegia, jednak zaledwie sześć punktów przed Austriakami. Mimo wszystko była to znowu fenomenalna zima.
Sezon dwa tysiące trzynaście czternaście zakończył się turniejem czterech skoczni dla Thomasa Dietharta, kolejnego Austriaka jednak spoza złotej kadry Pointnera. Na igrzyskach w Soczi Austriacy nie sięgnęli po indywidualny medal. W drużynówce sięgnęli natomiast po srebro. Był to pierwszy raz od dwa tysiące szóstego roku i Mistrzostw Świata w lotach na Kulm, gdy Austriacy nie zgarnęli złota na imprezie mistrzowskiej. Ta niesamowita passa trwała więc osiem lat. osiem lat ze złotem na każdych mistrzostwach i każdych igrzyskach. Puchar Narodów padł jednak łupem Austriaków. Aleksander Pointner mógł się więc cieszyć z dziewiątego pucharu za wygranie klasyfikacji drużynowej w karierze trenerskiej. Było jednak widać wyraźnie, że w sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście coś się wypaliło. Schlierenzauer zajął szóste miejsce w Pucharze Świata, jednak jego ambicje sięgały znacznie wyżej. Przez cały sezon był poirytowany i zawiedziony swoją formą. W czołowej dziesiątce Pucharu Świata znaleźli się jeszcze Diethart i Stefan Kraft, którzy byli jednak zupełnie nowymi postaciami wykreowanymi przez innych trenerów. Ze złotej kadry Pointnera na dwunastym miejscu w generalce znalazł się Kofler, który miał duże problemy z techniką już od dłuższego czasu. Na miejscu piętnastym znalazł się Morgenstern, który zaliczył w sezonie dwa groźne wypadki, po których dość niespodziewanie zakończył karierę. Wolfgang Loitzl zajął miejsce dwudzieste dziewiąte w Pucharze Świata, a Martin Koch, kompletnie rozsypany, dopiero siedemdziesiąte drugie. Oceniając wyniki samych zawodników, z którymi Pointner pracował od lat, zanotowali oni bardzo znaczący spadek formy. Po rozmowach z Krajowym Związkiem Narciarskim stało się oczywiste, że wizja rozwoju austriackich skoków mocno różni się w przypadku Pointnera i przedstawicieli związku. Postanowiono więc zakończyć współpracę. Podczas niemal dziesięcioletniej kadencji Aleksander Pointner zdobył ze swoimi podopiecznymi dziewięć Pucharów Narodów, cztery kryształowe kule za Puchar Świata, sześć turniejów czterech skoczni, jeśli liczyć do tego zwycięstwo Thomasa Dietharta, jedno indywidualne złoto olimpijskie i dwa drużynowe, trzy indywidualne złote medale Mistrzostw Świata i siedem złotych medali drużynowych, jeden indywidualny złoty medal Mistrzostw Świata w lotach oraz trzy złote medale drużynowe, a są to tylko najważniejsze osiągnięcia, których w sumie było znacznie więcej. Złota kadra Pointnera sięgnęła poziomu dominacji, który w skokach narciarskich prawdopodobnie się już nie powtórzy, mimo że obecnie Austria znowu jest wielką potęgą i można powiedzieć, że aktualnie mamy złotą kadrę Widhölzla, który był nawet wspomniany w dzisiejszym filmie jeszcze z czasów, gdy był aktywnym zawodnikiem, a obecnie jest świetnym trenerem mającym pod skrzydłami Tschofeniga, Herla, Krafta, Embachera czy Fettnera. Jednak czy ta obecna kadra dorówna kiedyś złotej piątce z lat dwa tysiące piątym do dwa tysiące czternastego? Przekonamy się za jakiś czas. Na koniec warto wspomnieć jeszcze, jak potoczyły się dalsze losy złotej piątki Pointnera już pod kierownictwem innych szkoleniowców. Tak jak wspomniałem, Morgenstern zakończył karierę po sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście. Martin Koch również zakończył karierę po ostatnim sezonie Pointnera.
Wolfgang Loitzl próbował jeszcze swoich sił w kolejnym sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście, jednak z fatalnymi wynikami. Nie będąc w stanie nawet punktować w konkursach Pucharu Świata, zakończył karierę jeszcze w trakcie sezonu. Andreas Kofler kontynuował karierę aż do Pucharu Świata dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście, mając po drodze niewielkie przebłyski dawnej formy. W sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście stanął na najniższym stopniu podium w Engelbergu, co było jedynym podium wywalczonym przez członka dawnej Wielkiej Piątki Pointnera po jego odejściu w roku dwa tysiące czternastym. Najdłużej swoją karierę kontynuował Gregor Schlierenzauer. Zanotował w późniejszym czasie w zasadzie tylko jeden przyzwoity sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, gdy kilkukrotnie wchodził do czołowej dziesiątki, a nawet był blisko podium. Sezon później, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zakończył karierę po kontuzji odniesionej w konkursie Pucharu Kontynentalnego. Niestety żaden skoczek z tej złotej kadry po odejściu Pointnera nie powrócił już nigdy do swojej dawnej świetności, a od niemal pięciu lat żadnego z nich nie oglądamy już na skoczni. Zapisali się jednak w absolutnie wyjątkowy sposób na kartach historii i myślę, że każdy fan skoków, który pamięta ich czasy, będzie ich wspominał już zawsze z dużym sentymentem. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach.